Nagrywa się? Jest. Okej, lecimy. Energia, reakcja, moc. Na żywo. Prawie. Witajcie, kochani. Pewnie zastanawiacie się, dlaczego was tu dzisiaj zaprosiłem. Otóż od jakiegoś czasu pojawiają się pytania, o co chodzi z tymi lodami ekipy?
Ej, o tych lodach ekipy opowiedz!
No właśnie próbuję, tylko mi przeszkadzasz.
O, przepraszam królewicza. Do sklepu idę. Chcesz mleko czekoladowe?
No oczywiście, że tak. Przepraszam was bardzo. O czym to ja? A tak, lody ekipy. Czy jest się o co bić? Czy w ogóle warto ich szukać? Czy one są w ogóle dobre? Postanowiłem to dla was sprawdzić. Udało mi się zdobyć kontakt do gościa, który ma do nich dostęp. Eee, umówiłem się z nim w tajnej miejscówce. Niestety nie mogę wam powiedzieć gdzie, ale sprawdzę to dla was. Słuchajcie, idę właśnie na spotkanie z gościem, który nam ma dostarczyć lody. Przedstawił się w internecie jako poczciwy lodziarz. Brzmi wiarygodnie. Ja dole, gdzie ja jestem? Czekajcie, muszę odstawić kamerę, żeby nie przyczaił. Moment. Poczciwy lodziarzu, poczciwy lodziarzu. To ja. Na pewno to?
Bierz i spierdalaj.
Okej, dobra, dzięki, dzięki. Słuchajcie, mamy to, mamy to. Uciekamy stąd. Dobra, jestem. Okej, zobaczmy, co my tu mamy. Opakowanie trochę mało eleganckie, no ale trudno. Dobra, zacznijmy pierwszy z brzegu, tak? Co tu jest mamy? Cytrynowe. O, truskawkowe. No dobra, no to co? Zobaczymy, o co z nimi chodzi. Otwieramy delikatnie, bo te papierki są podobno dużo warte, więc yy, z najwyższą starannością. Okej. O, zmrożone. Elegancko. Hm. Jest polewa. Hmm. Mm. Strzelają w buzi. Mm. Ciekawe uczucie. Wow.
Ułożysz. Co tu się odjebało? Co tu się wydarzyło? O fuck. O Jezus, ja to wszystko zjadłem? O cholera. No to nieźle, to potestowałem. Kurde, chyba były dobre, ale nic nie pamiętam. O, mordę, jak, jak to się włącza? Ja jeszcze dochodzę do siebie, ale jeśli jakimś cudem podobał Ci się ten film, to zostaw tą łapkę w górę, dzwoneczek, subskrypcję, wszystko. No i widzimy się następnym razem. Oby.